Czytając o tych autorytetach myślimy, że oni zawsze byli idealni. Słuchajcie, jak się wczytacie w autobiografię Benjamina Franklina, on opisuje taki moment, kiedy wyjechał do Stanów, znaczy nie do Stanów Zjednoczonych, tylko ze Stanów wyjechał do Wielkiej Brytanii i w tej Wielkiej Brytanii na przykład regularnie korzystał z usług prostytutek. Na pytanie, jak to się stało, że jesteś w tym miejscu swojego życia, obaj bracia odpowiedzieli tak samo. Mając takiego ojca, nie mogłem skończyć inaczej. Ta historia pokazała mi bardzo mocno, że to moja interpretacja zdarzeń, które są wokół mnie, będzie bardzo mocno wpływać na to, jak będzie wyglądać moje życie. Prowadzą dziennik przegrywów, nie? <laughs> Notują wszystkie myśli, kiedy im coś nie wyszło albo kiedy są niezadowoleni z siebie. Co jest ciekawe, tych momentów, słuchajcie, ja też mógłbym wam wyciągnąć taki, wiecie, pergamin, na którym by były jakieś moje niepowodzenia, rzeczy, które zrobiłem źle. Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Kamyk i chciałbym opowiedzieć Ci o tym, czym jest samokoncept i w jaki sposób kształtuje on Twoje życie. Ponoć Twoje rezultaty nigdy nie będą większe niż Twój samokoncept. A czymże on jest? Samokoncept to sposób, w jaki widzisz siebie, nie tylko zewnętrznie, ale i wewnętrznie. Składa się z trzech elementów. Pierwszy z nich to Twój samoideał, czyli wizja tego, kim chciałbyś się stać w idealnym świecie. Drugi element to samoobraz, czyli to, w jaki sposób aktualnie postrzegasz siebie. I ostatni element to pewność siebie, która mówi Ci o tym, jak bardzo wierzysz we własne siły i umiejętności. Zrozumienie tych trzech pierwszych, znaczy tych trzech elementów jest pierwszym krokiem do zbudowania silniejszego ja. Twój samokoncept rozwija się przez całe życie, ale przez to, że jako dziecko nie masz w pełni zbudowanego systemu przekonań i wartości, ten etap Twojego życia może okazać się kluczowy na to, jak postrzegasz siebie i co Twoim zdaniem możesz w życiu osiągnąć. Od razu chciałbym zaznaczyć, że jeżeli miałeś trudne dzieciństwo, to nie jest wystarczający powód, żeby nie móc pracować nad sobą dzisiaj i żeby całkowicie odmienić swojego życia. To, jak wychowali Cię Twoi rodzice, jakby to powiedzieć, nie jest wymówką do tego, żeby dzisiaj nie być najlepszą wersją siebie. Mimo że na pewno nie było Ci łatwo, warto, żebyś o tym pamiętał. Pierwszym krokiem do zmiany powinna być zawsze świadomość tego, co powinno zostać zmienione i jak powinno zostać to zmienione. I Twój samokoncept pomoże Ci zdecydować, czy odpowiada Ci to, co masz w życiu, czy odpowiada Ci to, co masz w życiu, czy jednak chciałbyś wprowadzić jakieś stałe zmiany. Jako dziecko oglądałeś swoich rodziców i to od nich brałeś pierwsze wzorce na swój temat i tego w ogóle, w jaki sposób powinni zachowywać się ludzie względem siebie. Wiesz, żeby wychować dziecko, które ma wysoką ocenę, potrzebne są trzy rzeczy. Przede wszystkim rodzice muszą kochać siebie nawzajem, muszą kochać swoje dziecko i każdy z osobna musi kochać samego siebie. Mając takie wzorce, jesteś w stanie być osobą, która będzie miała wysoką samoocenę. Kolejny ważny czynnik, który wpływa na Twój samoideał, to ważne doświadczenia życiowe. Pamiętam jak dziś, jak kiedyś wróciłem do domu w pierwszej klasie podstawówki i powiedziałem mamie, że na Andrzejkach we wróżbach wyszło, że będę sławny i bogaty. Na co moja mama odpowiedziała, wiem Krzysiu, na pewno tak będzie. Z drugiej strony mam znajomych, którym rodzice odpowiadali w tym samym momencie, chyba zgłupiałeś, weź się do roboty, z ciebie i tak nic nie będzie. Także bardzo istotne jest to, co słyszeliśmy w dzieciństwie. Innym razem pamiętam, że grając w piłkę okiwałem starszego kolegę, który był uważany za najlepszego w naszej drużynie. Mimo że miałem sześć albo siedem lat, pamiętam jak mówił mi, że mam szansę stać się naprawdę dobrym piłkarzem i to ta świadomość pozwalała mi trenować więcej i ciężej, niż gdybym myślał o tym, że nie nadaję się do piłki. Z drugiej strony, każdy z nas doświadczył negatywnych zdarzeń w swoim życiu. W podstawówce zawsze byłem wzorowym uczniem, miałem szósteczki z matmy, świetną pamięć do historii, ale w czwartej klasie przyszedł pan ze szkoły muzycznej, żeby sprawdzić, kto może chodzić do nich na zajęcia dodatkowe. Jak dziś pamiętam ten, jak to się nazywa, takie coś, czym się pisze, ołówek, którym pan wybijał rytm, a ja zanim miałem go powtórzyć. No, no i słuchajcie, wyszło mi to na tyle dobrze, że w mojej głowie byłem jedyną osobą, która nie dostała zaproszenia do tej szkoły. Było to dla mnie takie, wiecie, pierwsze niepowodzenie i od tamtej pory myślałem o sobie jak o osobie, która nie ma żadnego wyczucia rytmu, że muzyka nie jest po prostu dla mnie. A co jest ciekawe, jeżeli się nad tym dłużej zastanowię, ciężko mi uwierzyć, że byłem faktycznie jedyną osobą, która nie dostała tego zaproszenia, ale nasz umysł lubi nam płatać figle. Nasza pamięć nie jest idealna i czasami, jakby to powiedzieć, tworzy własne historie. I bardzo ważne jest to, żebyśmy my zrozumieli i uważali na to, jakim historiom pozwolimy zawładnąć naszym życiem. Jedna z anegdotek, która bardzo wpłynęła na moje życie, mówi o dwóch braciach, którzy mieli ojca alkoholika, alkoholika, który trafił do więzienia. Jeden z braci odniósł niesamowity sukces, miał kochającą rodzinę, świetną karierę, wiecie, był po prostu super przyjacielem dla osób, które znał, a drugi został alkoholikiem, który również skończył w więzieniu. Na pytanie, jak to się stało, że jesteś w tym miejscu swojego życia, obaj bracia odpowiedzieli tak samo. Mając takiego ojca, nie mogłem skończyć inaczej. Ta historia pokazała mi bardzo mocno, że to moja interpretacja zdarzeń, które są wokół mnie, będzie bardzo mocno wpływać na to, jak będzie wyglądać moje życie. I mimo że nie mam wpływu na to, co dzieje się wokół mnie albo co mnie dotyka, mam wpływ na to, jakie znaczenie nadam tym rzeczom. rzeczom, tak? Także każdy z nas może trudnym doświadczeniem życiowym nadać znaczenie lekcji albo tego, że świat jest, jakby to powiedzieć, spiskuje na naszą niekorzyść, tak? To ty zdecydujesz, jak będziesz patrzeć na świat. Kolejny ważny element, który wpływa na twój samoideał, to autorytety, którym hołdujesz. Pamiętam, że ja z tatą na przykład, tata był dla mnie ważnym autorytetem w ogóle w moim życiu, pozdrawiam tata. <laughs> Kiedyś z tatą codziennie oglądaliśmy Gwiezdne Wojny. Kto z was Jak widzicie, no zresztą teraz zauważyłem, że mam bluzę, dopiero teraz do mnie dotarło Gwiezdnych Wojen. I dla mnie kodeks honorowy Jedi był tak bliski jak dziesięć przykazań, tak? Także wierzyłem w to, że trzeba być dobrym człowiekiem, żeby w życiu być spełnionym. Tak? Pierwszą dłuższą książką, którą przeczytałem, był Winnetou na przykład, opowiadającym o szlachetnym Old Shatterhandzie, któremu wszystko wychodziło. Zawsze marzyłem, że będę takim gościem, który za co się nie złapie, będzie mu świetnie wychodziło. I honorowym Indianinie Winnetou, który był w stanie poświęcić swoje szczęście na dobro honoru. Dlatego też jestem osobą, dla której te wartości są bardzo ważne. Tak, wychowywałem się oglądając Dragon Balla i ucząc się od Son Goku, jak być dobrym człowiekiem i jak ważne jest to, żeby być dobrym. Tak w ogóle niedawno zmarł Akira Toriyama, tutaj chwila ciszy. Nie wiem jak wy, ale to była dla mnie bardzo ważna osoba. No nic, zastanów się, czy masz jakieś autorytety, które pomagają Ci w trudnych chwilach i jak te autorytety postąpiłyby na Twoim miejscu. Tak mi akurat wielokrotnie pomagało to w trudnych decyzjach życiowych. Kolejna rzecz to Twój samoobraz, który kształtuje się przez Twoje doświadczenia życiowe zestawione z tym, do czego dążysz. Czy często dotrzymujesz danego sobie słowa, czy odnosisz sukcesy, czy ponosisz porażki, czy życie ciągle rzuca Ci kłody pod nogi, czy jesteś w czepku urodzony. Nie wiem, czy wiesz, ale to jest wynik Twojego myślenia i tego, do czego dążysz i co w Twoim życiu się dzieje. Ostatni element to pewność siebie, czyli element, który determinuje Twoją zdolność do działania. Wiara w siebie to klucz do przezwyciężenia przeszkód i realizacji celów, które chcesz osiągnąć. Jest nierozerwalnie połączona z generalnym poczuciem skuteczności, które możesz wzmacniać przez robienie tego, co sobie zakładasz i które możesz osłabiać poprzez nierobienie tego, co sobie zakładasz. Zastanów się troszeczkę, a może nie troszeczkę, ale zastanów się przez moment, jaką wersją siebie chciałbyś się stać. Co sprawia, że czujesz dumę, kiedy myślisz o swojej przyszłości albo przeszłości. Jakie wartości są dla Ciebie najważniejsze? Czy jesteś krytyczny wobec siebie, czy potrafisz dostrzec swoje mocne strony tak samo jak obszary do rozwoju? To też pamiętajcie, wasz temperament będzie miał na to duży wpływ. Ja jestem akurat po stronie tych, którzy bardzo doceniają swoje słabe, mocne strony, często zapominając o tych słabych stronach. To akurat działa zazwyczaj na plus, jeżeli chodzi o samokoncept, a z drugiej strony są osoby, które ciągle nie doceniają siebie. I teraz ważne pytanie. Jak pracować nad swoim samokonceptem? Pierwsza prosta rzecz, którą możesz zrobić, to ustalić sobie realistyczne cele, które faktycznie odzwierciedlają Twoje wartości i to, kim chcesz być. Świętuj małe sukcesy na drodze do swojego ideału po to, żebyś zwiększał to poczucie, o którym mówiliśmy, generalnej skuteczności. Praktykuj samoakceptację. Tak, warto czasami na golasa stanąć przed lustrem, popatrzeć na siebie i zamiast koncentrować się na tym, co Ci się nie podoba, powiedzieć w pełni kocham, szanuję i akceptuję siebie. Pamiętajcie, że nie dostaniecie, jakby to powiedzieć, drugiego ciała w tym życiu. Jeszcze nie, chyba nie jesteśmy na poziomie, że będziecie mogli swoją świadomość przenieść do innego ciała, dlatego lepiej nauczyć się żyć z samym sobą, bo spędzisz ze sobą całe życie. <laughs> Tak? Kolejna rzecz, skup się na swoich sukcesach i na pozytywnych cechach. Prowadź dziennik, w którym będziesz notować swoje osiągnięcia i momenty, kiedy czujesz się dumny z siebie.
Niektórzy, wiecie, prowadzą dziennik przegrywów, nie? <laughs> Notują wszystkie myśli, kiedy im coś nie wyszło albo kiedy są niezadowoleni z siebie. Co jest ciekawe, tych momentów, słuchajcie, ja też mógłbym wam wyciągnąć taki, wiecie, pergamin, na którym by były jakieś moje niepowodzenia, rzeczy, które zrobiłem źle, momenty, kiedy kogoś oszukałem, ale wiecie co? Te doświadczenia pozwoliły mi zrozumieć, że nie chcę być taką osobą. One spowodowały, że dzisiaj jestem, śmiem twierdzić, lepszą wersją siebie. Gdybym nie mógł sobie tego wybaczyć, może uciekłbym w narkotyki, może uciekłbym w alkohol, może bym uciekł w jakieś inne środki odurzające i nie mógłbym sobie radzić z tym, jak ja mogłem to zrobić. Ale zamiast tego wybaczyłem sobie, wyciągnąłem wnioski, bo rozumiem, że każdy, kto dzisiaj jest mądry, kiedyś musiał podejmować nierozsądne decyzje, żeby zrozumieć, że te nierozsądne decyzje wywołują negatywne emocje. Nie, to też jest taki, wydaje mi się, że duży problem samorozwoju związany z tym, że czytając o tych autorytetach myślimy, że oni zawsze byli idealni. Słuchajcie, jak się wczytacie w autobiografię Benjamina Franklina, on opisuje taki moment, kiedy wyjechał do Stanów, znaczy nie do Stanów Zjednoczonych, tylko ze Stanów wyjechał do Wielkiej Brytanii i w tej Wielkiej Brytanii na przykład regularnie korzystał z usług prostytutek. Benjamin Franklin, ktoś by o tym pomyślał? Patrząc na Winstona Churchilla, człowiek, który był alkoholikiem, jak wyjeżdżał do Stanów Zjednoczonych w czasach prohibicji, to miał od swojego lekarza zalecenie, że musi każdego dnia ileś tam gram alkoholu wypić, bo to jest dobre dla jego zdrowia. <laughs> Także wiecie, często patrzymy na autorytety nie widząc całości i myślimy sobie, o nie, nie wstałem dzisiaj o szóstej rano, jak założyłem sobie, że wstanę o szóstej, tak? No słuchajcie, ja też nie wstaję o szóstej. Nawet przyznam wam się szczerze, o ile myślę o sobie jako o fantastycznym tacie, to często jest tak, że rano wstaję, robię Teodorowi jego ulubione śniadanie, czyli płatki z mlekiem. Mówię, synu, masz tutaj katalog Lego, poczytaj sobie i wracam do łóżka. Tak, on po śniadaniu do mnie wraca, mówi, tato, mogę się przytulić, ogrzać, trochę pogadać. Nie jest to idealne rozwiązanie. Powinienem z nim siedzieć przy tym stole i z nim rozmawiać, ale wiem, że może mi się to zdarzyć. Dlaczego? Bo takie jest życie ludzkie, tak? Czasami trzeba sobie wybaczyć swoje błędy. Wiadomo, że nie ma co im jakoś bardzo mocno hołdować, ale na pewno nie jest to powód do tego, żeby się karać i żeby mówić sobie, o nie, inni są lepsi ode mnie. Co cię obchodzi, czy inni są lepsi, czy są gorsi? Zadbaj o to, żebyś ty każdego dnia stawał się troszeczkę lepszy. Stawiaj sobie małe wyzwania, które pozwolą ci doświadczać sukcesów i budować wiarę w siebie. Szczerze, osobom, które mają bardzo niskie poczucie wartości, polecam nawet powiedzieć sobie, dzisiaj zaparzę sobie herbatę. I później, kiedy zaparzysz tą herbatę, powiedz sobie, o, jednak potrafię zrobić to, co sobie założyłem, tak? Może powiedz sobie, że dzisiaj wyniesiesz śmieci i wynieś te śmieci. Powiedz sobie, że umyjesz dzisiaj naczynia i wtedy to zrobisz. Niedawno czytałem historię kobiety, która była alkoholiczką, która posprzątała u siebie w domu. I to nie tak, że posprzątała od razu, tylko podniosła jeden śmieć z podłogi, później podniosła kolejny. I w momencie, kiedy wysprzątała to mieszkanie, poczuła moc. Poczuła, że nie jest, jakby to powiedzieć, tylko elementem, który cały czas jest popychany przez falę życia, tylko że może wziąć życie w swoje ręce i zacząć coś robić. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której warto, żebyście pamiętali, to rozwijanie swoich umiejętności i wiedzy. Żyjemy w świecie, w którym jeżeli będziesz mieć lepsze umiejętności, większą wiedzę, będziesz albo więcej zarabiał, albo będziesz bardziej podziwiany w swoim otoczeniu, ale jest to element, który daje niesamowicie dużo satysfakcji. Rozwijaj się. No i podsumowując, pozytywny samokoncept ma naprawdę ogromne znaczenie dla naszego szczęścia, zdrowia psychicznego, sukcesu w życiu. Pomaga nam lepiej wychowywać dzieci, pomaga nam lepiej podejmować decyzje, pomaga nam budować zdrowsze relacje, bo znowu, jeżeli kochamy siebie, to nie musimy w związku cały czas szukać potwierdzenia tego, że jesteśmy ważni, że jesteśmy fajni, bo wiemy sami o tym, tak? Pozwala nam dążyć do naszych celów z większą pewnością siebie i dzięki temu lepiej je realizować. Praca nad samokonceptem to proces, który wymaga czasu i samozrozumienia, dlatego nie zniechęcaj się, jeżeli coś Ci nie, po-, nie wychodzi. Nie zawsze będzie idealnie. Każdy dzień da Ci nową możliwość, żeby trochę lepiej poznać siebie, trochę lepiej pracować nad sobą, no i dążyć do tego, żeby stać się osobą, którą chcesz być. Takie zadanie, które może być bardzo przydatne dla większości z nas, dla mnie i dla Ciebie też, to to, żeby dzisiaj, zanim pójdziesz spać, zadaj sobie proste pytanie. Czy są dwie rzeczy, które wiem, że mógłbym robić w moim życiu lepiej i które chciałbym robić lepiej i za które mógłbym się zabrać od samego rana? Jedna niech będzie taką bardzo prostą rzeczą, którą mógłbyś zrobić, może pościelenie łóżka, a druga trochę trudniejsza, która spowoduje, że będziesz no, czegoś więcej od tego życia wymagał. Daj sobie czas, pomedytuj nad tym. Nie chodzi o to, żebyś zaraz odpalał jakieś, wiecie, świece wielkie, tylko zadaj sobie to pytanie i daj sobie czas na poszukanie odpowiedzi. Zastanów się, co mógłbyś robić lepiej w swoim życiu, co chciałbyś robić lepiej w swoim życiu, co jest w zasięgu Twojej ręki. Śmiem twierdzić, że każdy z nas może jutro zrobić jakąś jedną rzecz lepiej niż zrobił ją dzisiaj i dzięki temu być bardziej szczęśliwym. Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, to pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu naszego kanału i podzieleniu się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i naprawdę pamiętaj, kocham, szanuję i akceptuję siebie. Pozdrawiam.